Siemaneczko, w kolejnym odcinku. Niewiadówka zmieniła swoje miejsce, bo nie było czasu jeździć, żeby robić, więc się przeprowadziła. A że jest ciepło, to można było sobie na to pozwolić. Warsztacik przewieziony. No i troszeczkę podziałałem. Podziałałem sobie mianowicie w pierwszej kolejności z obiciem siedzeń. Zrobiłem takie uchwyciki o, przyklejone na klej, jeszcze takerem na zszywki przymocowane. Poszprejowałem sobie elegancko zawiaski. Z drugiej strony ta sama opcja, tylko tutaj, tutaj, tutaj majster się w obliczeniach pomylił i coś się wzięło i rozjebało, nie? Ale to nic. Stoliczek zrobiony. Stoi sztywniutko. Takie uchwyciki porobione. O, pyk jest. Nie, odepnę, sam nie przypnę później. Jedno. O, pyk. Tutaj są takie blaszki. Tu i tu. Wycięcie w blacie. Jedno, drugie. O, chwila. Włożę sobie. O. Cyk. Chciałem puknąć. Pyk, elegancko. Cyk, zapięte. Stoliczek sztywno, nie odepnie się nawet podczas jazdy. Jestem bardzo zadowolony. Robota jest taka i taka. A druga robota, proszę Państwa, to jest to. Zrobione. Otworki są. Rączka. Jest dopiero przykręcone na jednego wkręta. O, przepraszam, na dwa. I takie coś jest rozkminione. Będzie widać w całości? Będzie widać, o. Bo takie coś w sumie się rozchodziło. Myślałem o trzech otworach, ale trzy będą niepotrzebne, więc zrobiliśmy dwa. Miałem pomoc. Tutaj jest jeden. Też jest to nie przykręcone. To jest przykręcone na dwa. Fajna sprawa, bo pomalujemy to. Yy, oczywiście po uprzednim wyszlifowaniu. Yy, pomalujemy sobie i faski trzeba porobić, pomalować. Jak przykręcimy, no to tutaj Będziemy sobie na albo pineski, albo na jakieś szyweczki yy, przyczepiać nasze zdjęcia z podróży różnych. Więc yy, bardzo fajne rozwiązanie. Yy, cóż więcej. Tu będę dorabiał jeszcze jedną półkę, też po przemyśleniach. No i w każdym rogu tutaj o, będę dawał ten yy, sznur. Nie wiem, czy w sumie tu u góry jest konieczny, ale zobaczę. Kupię ten taki sznur, taki jak kciuk, może jak palec wskazujący, na grubość, żeby na gwoździki go poprzyczepiać. Yy, cóż więcej, cóż więcej. Ale to taka rozkminka. Yy, elektryka trochę jest bujnięta. Yy, w sumie nie robiłem tam mocno, żeby nagrać, co będę robił z elektryki. Yy, na pewno jedna rzecz jest yy, ciekawa, bo jak podłączałem sobie o, wentylatorek, żeby mi wiał chłodek. O, proszę bardzo. Elegancko, nie? Na stanie niewiadówki już będzie. Tu ma guziczek. Klik. Klik. Szaleństwa nie ma, powiem szczerze, ale wiaterek robi. Tak jak teraz jestem, to chłodek jest. To spaliłem przejściówkę do gniazda U S B. Tak, ona dwa T. Było i tylko było pst. I dzięki. Można kupić drugą. No i rozkminę jeszcze mam z materacami. Materace mam trzy. Trzy sztuki. Będą przycięte na szerokość od ścianek do szafy. Szerokość mają sześćdziesiąt. Będą dwie sztuki takie. A drugi będzie przecięty na tą samą szerokość i jeszcze na pół. I idealnie pasuje pod, yy, pod okno. I będziemy szyć do tego yy, sami. Sami będziemy szyć z materiału pokrowce. Ale kiedy, co i jak, to nie wiem. Yy, na pewno mam fajną rzecz. Taką od naszych tych my friendów. My friendów z zagranicy. Yy, pyk. Musimy zasilanie włączyć. Zasilanie. Chwila, moment. Odłożę na chwilę. Pykes. Będzie bajer. Wejdzie, wejdzie. O, cyk. U S B. Klik. Patrz ta. Jakie ładne. O, cyk. Czerwone, czerwone. Niebieskie, cyk. A nie, to zielone. Teraz będą niebieskie. Teraz będą żółte. Teraz będzie jakiś stroboskop. Pyk, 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 pyk.
Yy, stroboskop. Tutaj jakieś takie o, sobie lecą same kolorki. Tutaj jeszcze co innego, no i mogę je rozjaśniać, mogę je przyciemniać. No i jest oczywiście biały, nie? No sobie go pyk, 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 pyk. Przyciemniam, pyk, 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 rozjaśniam. Jest super sprawa. Wyłączamy lux. To będzie, to będzie zasilanie światła w przyczepce. Będzie poprowadzone w tych rynienkach. No i to będę robił. Będę to robił na dniach. Ło, przekręciłem was. Będziecie mieli inny obraz. Będę to robił na dniach. Yy, także, także tego elegancko. Taka aktualizacja. Porobione jest, porobione. Więc, więc cóż mogę powiedzieć więcej. Wszystko na bieżąco. Jakieś szmery, bajery, co będę robił, to będę aktualizował. Bardzo fajnie wyszło. Tu będzie jeden materac, drugi, dwie trzydziestki. Materiału mi starczy, materacy mi starczy. Więc jeszcze się nawet zastanawiałem, czy takich małych poduszeczek tam nie zrobić, że pod łokieć, że jak się będzie siedziało, to żeby było się gdzie oprzeć. Z tego jestem zadowolony. Wyszło bardzo ładnie. Tu jest tylko taka dziurka, ale tu przy przygotowaniu, tutaj mam jeszcze więcej zapasu, jak będę przygotowywał, troszeczkę zeszlifuję. No i to pójdzie, pójdzie do góry. Yy, więc tyle. W tej takiej krótkiej wstaweczce to będzie już koniec. Więc dzięki za oglądanie. Teraz może będę miał, jak ją przeprowadziłem, będę miał więcej czasu, żeby ją robić. No i co? Na razie, cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.